Nadproża, które zastosujemy na naszej budowie, są gotowymi elementami. Decydując się na takie rozwiązanie, należy pamiętać, aby każde z nich było dłuższe niż otwór okienny. Nadproże powinno nachodzić na mur co najmniej 12 cm z jednej i z drugiej strony. Nadproże jest dość ciężkim elementem, dlatego układamy je w dwie osoby, tak aby nie naruszyć zaprawy, którą wcześniej wypoziomowaliśmy. Po zamontowaniu nadproża sprawdzamy ostatecznie jego poziom i przystępujemy do ułożenia na nim brakującej warstwy. Jak widać, będziemy musieli skrócić pustaki o grubość nadproża. Pustaki skracamy piłą mechaniczną wyposażoną w tarczę do cięcia betonu. Gotowe nadproże wygląda następująco. Możemy oczyścić je z zaprawy. Kiedy ułożymy już nadproża i wykonamy ostatnią warstwę na naszej ścianie, możemy przystąpić do ułożenia warstwy z pełnej cegły. Robimy to w podobny sposób jak poprzednie warstwy z pustaków. Rozciągamy sznurek na przeciętych wcześniej cegłach i układamy je na zaprawie. W tym momencie warto wyjaśnić, dlaczego przecinamy dwie pierwsze cegły. Robimy to po to, aby przesunąć spoinę pionową między ostatnią warstwą pustaków a warstwą cegły. Dzięki temu powstanie nam wiązanie warstw. Cegły układamy w taki sposób, że chwytamy każdą z nich na środku i kielnią nakładamy zaprawę na jej bokach, tak jak to widać na tym ujęciu. Następnie układamy na zaprawie, dociskając do poprzedniej cegły. Miejsce, w którym trzymaliśmy, wypełnimy zaprawą podczas nakładania szlichty na całej warstwie. Wykonanie szlichty polega na rozprowadzeniu zaprawy murarskiej na całej powierzchni cegieł. Szlichta zabezpieczy mury przed dostawaniem się do nich wody oraz umocni warstwę cegieł, na której będziemy układać w przyszłości belki stropowe.
Jak widać na tym ujęciu, ukończyliśmy dwie ściany boczne. Przystępujemy teraz do murowania frontowej i tylnej. Oczywiście robimy to identycznie jak dotychczas, dlatego nie będziemy tego szczegółowo omawiać. Warto jednak wspomnieć o sytuacji, kiedy przy drzwiach frontowych usytuowane jest okno od przedpokoju. W takim wypadku musimy zastosować jedno długie nadproże, które obejmie oba otwory. Zastosowanie tutaj dwóch osobnych nadproży dla drzwi oraz okna i oparcie ich na widocznym filarku byłoby niebezpieczne. W takich sytuacjach stosujemy długie nadproże i układamy je na mocnych ścianach. Filarek jedynie podpiera to nadproże. A to ujęcie przedstawia w całości ukończone ściany zewnętrzne.